I taki komć. Wydaje mi się, że problemem większości ludzi jest to, że chcą niby pieniądze, ale nie wiedzą po co. A posiadanie pieniędzy dla samego ich posiadania jest słabe i na dłuższą metę nie wypala. Nie ma w tym dobrej energii, nie ma w tym rozwoju. Pamiętam, jak jeszcze jako studentka na pytanie, czego chcesz w życiu, odpowiedziałam mojemu mentorowi w pracy, w nawiasie cudowny człowiek, po przecinku, zmęczona korpo niezmiernie, przecinek, że potrzebuję miliona dolarów. Uśmiechnął się i powiedział, i co z nim zrobisz? No i pomysłu nie miałam, więc powiedział mi, że jeśli już pomysł będę mieć, mam przyjść do niego i wtedy porozmawiamy o tym jednym milionie. Minęło kilka lat, zanim zrozumiałam, o co mi chodziło. Każdy chce być bogaty, ale nie każdy wie, co z bogactwem zrobić, jak zrobić z nim coś twórczego. Wiele osób ma kasę tylko po to, by ją mieć, bądź by pokazywać innym, że mają, a to ma krótkie nogi. Ważna jest kreacja, intencja, o której mówisz nam, Peps, tak często. Hi, hi, ha, ha, hejże, hola. Tak naprawdę to dziwny koment, bo niby wszystko wydaje się logiczne, praworządne, prawomyślne. I dlaczego więc nie wierzę w ani jedno słowo? Nie wiedziałabyś, co zrobić z milionem baksów? Really? Ustalmy najpierw, czym jest pieniądz. Jest to coś, co na ziemi, gdzie dotarła cywilizacja, jest w stanie rozwiązać ogromną ilość problemów ludzkich w tej grze. Może zapewnić życie na wyższym poziomie, lepszą opiekę zdrowotną, alopatyczną, ale alternatywną również. Można dzięki nim robić, co się chce, podróżować, prowadzić na szeroką skalę działalność charytatywną, można wspaniale mieszkać, zaczynać dzień od 50 własnych basenów, jeszcze przed trzecią szklanką. Można odważnie inwestować, robić prezenty, tworzyć fundacje, otaczać się pięknymi przedmiotami, jeździć nieśmierdzącymi, również w środku, autami. Można wspaniale mieszkać, jeść wykwintnie, mieć własnego biofryzjera, pić tylko wodę w szkle dowożoną do domu z Fuji czy Toskanii, pić organiczne wina pełne słońca, jeść kawior, trufle z na wpół przymkniętymi oczami. Ani przez moment nie uwierzyłam, że osoba wykształcona, światła albo każda jedna nie wiedziałaby, co zrobić z milionem dolarów. Przecież od tego jest zawsze aportująca konsumpcja.
Jestem. Konsumpcja. Nowobogacki dom w prestiżowym miejscu w Polsce w kształcie Zakopane Kościelisko, Konstancin Jeziorna, Wola Justowska Zakamycze kosztuje dokładnie $1 000 000. A jak jest jeszcze bardziej zainfekowany bezguściem, to z 5 milionów i więcej. Pomysł na własny biznes też by się znalazł bez problemu, tylko wówczas włączy się potężny strach przed utratą miliona, bowiem ludzie boją się braku pieniędzy podobnie jak ich utraty, a bojąc się i rozmyślając o tym, dokładnie to przyciągają, jak biblijny Hiob. Większość ludzi chce pieniędzy, bo ich nie mają i przyciągają brak. Jednak większość ludzi wie, w jakim temacie chcieliby mieć te pieniądze. Zwykle chodzi o konsumpcję, a w szczególnych wypadkach zdrowie, chociaż w tej drugiej kwestii hipotetycznie po stokroć skłanialiby się otrzymać darowiznę, niż wydać własne pieniądze. Posiadanie pieniędzy dla samego posiadania jest słabe? Maybe, gdyż pieniądze, które nie pracują, zamieniają się w strach. Pieniądze nie są po to, żeby je magazynować. Pieniądze muszą być w obiegu. Mają wartość dopóty, dopóki są używane, ale oczywiście nie mogą być marnotrawione. Pieniądze nie są po to, żeby je wycofywać z obiegu, trzymając je jak skąpiec w skarbcu, ale by ich używać, żeby pracowały na ciebie, żeby się nimi dzielić i żeby móc robić nowe przepływy. Miej na uwadze tylko to, że używanie pieniędzy nie jest synonimem rozrzutności. Jednak to, co mówisz, jest również konfabulacją, gdyż żaden człowiek, który zarabia pieniądze, tworzy przepływy i dorabia się ogromnych pieniędzy, nie będzie się jarał trzymaniem ich dla samego posiadania. Ludzie, którzy wypracowują swoje majątki, rozumieją, jak do tego doszło. Byli w drodze i są w drodze. Robienie pieniędzy jest samo w sobie twórcze. Nie dla pieniędzy, ale dla robienia. To, co mówisz, odnosi się do ludzi, którzy nagle zdobyli pieniądze. Być może odnosi się do ludzi, którzy nagle zdobyli pieniądze, otrzymali spadek czy wielką wygraną na loterii. Oni rzeczywiście zrobią wszystko, żeby tych pieniędzy się pozbyć, aby wkrótce wrócić do strefy komfortu, czyli znajomego i dobrze oswojonego nieposiadania. Oczywiście są tacy, którzy kochają pieniądze i wykorzystują ludzi. Jest to postawa tak naprawdę patologiczna, przez sen, śmierdzi latyfundiem, niesprawiedliwością, secesją, rasizmem i ksenofobią. A kysz, Maro.
To ludzi trzeba kochać, a pieniądze wykorzystywać. Pomimo tego, że szczęśliwy traf, łut, szczęście rzeczywiście może stanowić jakiś element układanki, jak stałem się bogaczem, to mimo tego pieniądze są rezultatem działań i zawsze trzeba na nie zapracować, gdyż w tej grze nie ma nic za darmo. Pieniądze mają się przysłużyć twojemu dobrobytu, dobrostanu i wtedy są dobrodziejstwem.
Ulica w Wenecji. Wieczór, wczesny wieczór. Turyści powoli przemykają.
Butelka wina opróżniona.
Butelka wina opróżniona. Mówi się trochę wolniej.
Pozdrawiamy z Wenecji.
Zapoznam Cię z pewnym ćwiczeniem. Jest to element techniki przyciągania pieniędzy. Wyobraź sobie, że siedzisz w pokoju z przyjaciółmi i wyobraź sobie, że nagle ujawniasz im swój zamiar stania się bogatą, a przynajmniej tak bogatą, aby żyć sobie tak, jak pragniesz. Wyobraź sobie teraz, jakie to wyznanie w tobie wywoła uczucie. Gdy tylko powiedziałaś o tym mentorowi, zbił cię z pantałyku jednym nic nieznaczącym zdaniem, a ty już wycofałaś się w popłochu. I tak właśnie jest. Gdy przypominasz większość ludzi, prawdopodobnie poczujesz się nieswojo albo nawet na tyle niekomfortowo, aby to odwołać i obrócić w żart. Musisz jednak zrozumieć, że zamożni ludzie nigdy nie czują się nieswojo, gdy rozmawiają o pieniądzach. Możesz pomyśleć, że to dlatego, że mają dużo pieniędzy, ale jest wręcz przeciwnie. Jednym z powodów, że mają pieniądze, jest to, że nie czują się nieswojo, rozmawiając o pieniądzach. Jednym słowem, dlatego bogaci na luzie mogą rozmawiać o pieniądzach, gdyż wypracowali sobie świadomość dobrobytu. Jeśli zatem chcesz przyciągać pieniądze, powinnaś wypracować u siebie świadomość dobrobytu, czyli widzieć siebie jako posiadaczkę takiej ilości pieniędzy, jaką chcesz mieć. A ponieważ twoja podświadomość nie odróżnia rzeczywistego posiadania pieniędzy od posiadania ich w wyobraźni, szybko przyzwyczaisz się do takiego obrazu. Tak, może to przypominać jakąś grę, ale właśnie jesteśmy w grze, którą sami tworzymy naszymi myślami. Nie ma takiej możliwości, aby człowiek, który się przebudził, nie był w stanie, używając podświadomości, wziąć sobie dowolnego dobrostanu od wszechświata. To jedna z najlepszych rzeczy, które możesz dla siebie zrobić. Gdy uda ci się przekonać podświadomość za pomocą wyobraźni, że jesteś multimilionerką, ona zrobi wszystko.
O tak.
Zobacz.
No
Graffiti weneckie.
Weneckie graffiti niesamowite.
Jakaś przecznica.
Aby zamanifestować to fizycznie. Piszesz, że wiele osób ma kasę, żeby ją mieć lub pokazywać innym i to nazywa się noworyszostwo. Ludzie biedni mają podobne wady jak ludzie bogaci, tylko dużego Mercedesa kwadraciaka za miliona bardziej widać niż nowe czółenka na mszy ubrane nie dla ministranta ani podkreślenia ważności chwili, ale tak jak zawsze dla sąsiadki. To jest dokładnie to samo. Pieniądze tylko uwypuklą cechę chwalenia się ilością cali przekątnej telewizora. Jeśli pragniesz mieć pieniądze, to nigdy, przenigdy nie powinnaś się martwić, czy zdołasz je mieć, a jak tak, to czy zdołasz je utrzymać. Znowu powołuję się na biblijnego Hioba. Spotkałem to, czegom się lękał. Bałem się, a jednak to przyszło. Nic innego, tylko nasze prawo przyciągania. Zamartwianie się o pieniądze jest rzeczą niezmiernie nieproduktywną. Ta zasada nie ulegnie zmianie, nawet gdy będziesz używała starego banału, że oszczędzasz na czarną godzinę. I jest jeszcze jedna rada. Zacznij polegać na sobie, na swoim wewnętrznym głosie. Cudze rady, szczególnie te, o które nie prosimy, są najtańszym towarem na świecie, jak pisał o nich przemądry Napoleon Hill. Mamy tego pełno wokół siebie i ogromna większość z nich, z tych rad, zbija nas z tropu, podkopuje, cofa, ciągnie, jak dziadek rzepkę w ogrodzie w tył. Polegaj na własnej intuicji, gromadź wiedzę na temat zarabiania pieniędzy, określaj precyzyjnie cele w czasie teraźniejszym dokonanym. Pisz i czytaj głośno 2 razy dziennie, żeby podświadomość nie miała wątpliwości. I działaj, rusz ze skrzyżowania, określ, co będziesz robić, bądź w drodze, dawaj więcej niż od ciebie oczekują, pokaż entuzjazm i determinację, a z pewnością będzie git. Staj się mniej podatna na wpływ czynników zewnętrznych, gdyż to ty je tworzysz. Większość ludzi, którzy nie ma pieniędzy na życie w dostatku i dobrobycie, to ci sami, którzy są najbardziej podatni na opinię ogółu. To ci sami, którzy oglądają wiadomości w telewizji i tracą humor, gdy się ich celowo straszy. Opinie innych ludzi to najtańszy towar na świecie, że się powtórzę się. Człowiek nigdy nie wykorzystuje tego, czego nie jest świadomy. Gdy śpimy, nie mamy pojęcia o niesamowitej potędze świadomości, ale także podświadomości. Jesteśmy skłonni przypisywać wszystko umysłowi, z pełnym oprogramowaniem ego oraz materii. Pomijając duchowość w tworzeniu ogromnych przepływów finansowych, Jesteśmy w ogromnym błędzie. Ale jak to robić, gdy ludzie śpią? Bardzo bogaci często są także bardzo wierzący, bowiem wiara i modlitwa, okazywanie wdzięczności zastępuje im przebudzenie. Inni codziennie medytują. Wszystko już siedzi w wielkiej księdze Akaszy, w bazie danych, w transurfingu rzeczywistości. Wszystko tam już jest. Komórki, kompy, laptopy bez bebechów, wirtualnie przeźroczyste. Są już technologie, o których się Lemowi nie śniło. Siedzi też maczuga, kość w nosie i krzesiwo. Można stamtąd wziąć wszystko, tylko trzeba się zacząć budzić. Po świecie łazi miliony dobrych, uczciwych ludzi, z trudem zarabiających na swoje utrzymanie, którzy jednak nigdy nie osiągną bogactwa. Dla nich życie to ciągła harówka od świtu do nocy. Świadomość rozwija się w związku z twoim myśleniem. Czyli najpierw musisz zrozumieć, żeby to dotarło, żeby świadomość mogła ewoluować. Nie masz wyuczyć się tego na pamięć. Powinnaś to zrozumieć, myśleć o tym myślami wspierającymi i dzięki temu wpłynąć na ewolucję świadomości. Już teraz trzeba zacząć myśleć o dobrobycie. Myśl nie za chwilę, nie jak skończysz czytać, słuchać mnie. Już teraz zacznij myśleć o dobrobycie. Myślenie to potężna umiejętność. Myślenie na tak to potężna umiejętność. Myślenie wspierające to potęga świadomości. Wtedy każdy atom twojego jestestwa wypełni się dobrobytem, wibracjami wysokimi dobrostanu, miłości, a nie lęku. Mentalna świadomość dobrobytu zawsze wyprzedza dobrostan materialny. Dlatego dzieci z bogatych rodzin też są bogate. One myślą pozytywnie nawet o ogromnych pieniądzach. Braki i ograniczenia mogą wystąpić tylko wtedy, gdy pozwolisz sobie na myślenie o tych białych królikach. Świadomość dobrobytu nie zna żadnych braków ani ograniczeń. Świadomość, czyli duch, jest najwyżej, jest nieśmiertelna. Umysł jest śmiertelny, ale właśnie on myślą jest w stanie oddziaływać na podświadomość, której przekonanie zwizualizuje materię. Tak urodzi się twoja fortuna. To droga do bogactwa jest twórczością. Bogactwo służy tylko do dalszego wyruszenia w drogę. Love you.